3, 2, 1. Cześć!
Siemka.
Wydaje mi się, że już nie musimy zaczynać, że kim jesteśmy. Czy tak mi się wydaje.
Znamy się już trochę.
Ale tak to inaczej, jak jesteście nowi, może tak być.
Ja jestem Michał.
Mam na imię Sahar, jestem Saharita, mieszkamy w Polsce i jesteśmy z...
Iranu. Jesteśmy Irańczykami w Polsce.
Tak. Witajcie, witajcie. I dzisiaj mam, jak widzicie, Michał. Mam dla Ciebie pytanie, takim bardzo poważnym, bo są dalej takie dużo stereotypy, kiedy mówimy mężczyzny z Bliskich Wschodzie zwłaszcza. Bardzo, że de facto możecie mieć cztery <laughs> żony, jakby macie prawo.
Mhm.
Jak to jest napisane, że macie prawo, że możecie aż do cztery żony.
A. A.
Chciałam zapytać o Ciebie.
Czy planuję wziąć cztery żony?
Tak, czy planujesz <laughs> i chcesz mieć cztery żony, czy nie?
To trudne pytanie.
<laughs> Którym
Musiałem się zastanowić, już wiesz, czekają.
wszyscy krzyczą na ciebie, Michał!
Już panienki czekają w kolejce. Ale nie, nie planuję.
Nie, chodzi o to, że w ogóle w Iranie jak kobiety mają dużo takie problemy, nie problemy.
<laughs>
My mówimy, że Iran jest taki kraj, że mężczyźni bardziej, to jest taki dobry kraj dla mężczyźni, bo mężczyźni wszystko wolno, mogą, możecie wszystko robić, jak chcecie zachowywać.
Tak. Patriarchalny świat zresztą.
Trochę tak jakby, musimy tak powiedzieć, że nawet ja potrzebuję pozwolenia na przykład od moim tata albo od mojego męża, że mogę robić mnóstwo rzeczy, ale ty, jaka...
Na przykład, żeby wyrobić paszport, żeby wyjechać z kraju.
Dzisiaj robimy odcinek tylko mężczyźni w Iranie. Co mogą i nie mogą robić w Iranie?
Mężczyźni w Iranie.
Co mogą i nie mogą robić?
Raj!
Jakie ty miałaś życie?
Raj na ziemi.
Jakie te... Powiedz szczerze, jaka mężczyzna, mieszkając i w ogóle urodziłaś się w Iranie, jak czułeś? Jak tyle prawda jest do tego, że wszystko wolno, bo możecie wszystko. Nikt do was nie wraca uwaga.
Mhm.
Czy to jest prawda?
Jako mężczyzna w Iranie czułem się bardzo wolny, tak.
Tak.
I wydaje mi się, że po tym, jak przeprowadziłem się do Polski, myślałem, że tutaj chciałbym być kobietą, bo tutaj wydaje mi się, że jest większa taka otwartość na kobiet, a tam jest większa otwartość dla mężczyzn właśnie. Bardzo często jak na przykład moi znajomi z zagranicy przyjeżdżali do Iranu i na przykład para, chłopaki, dziewczyna przychodzili na przykład ze mną do jakiegoś bazaru i chcieli coś kupić i ja na przykład tłumaczyłem dla nich, to ci ludzie na przykład na bazarze zwracali się tylko do niego, a na przykład na nią nawet nie patrzyli.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to była taka dyskryminacja wobec drugiej płci po prostu, że oni widzą, że kobieta stoi obok tego mężczyzny, ale nie zwracają się do niej, bo to nie jest Ich strona nawet, do której by mieli się zwracać.
Tak. Ale to tego nie dostają.
Więc ja oczywiście doświadczałam tego, że jako mężczyzna w Iranie bardzo się liczy na mnie, bardzo, nie wiem, dużo jest na moich barkach, bardzo duża odpowiedzialność jest na moich barkach, tylko tak, tylko dlatego, że jestem mężczyzną, a
Tak, że musisz robić dużo rzeczy tak naprawdę. Na przykład.
no, że
Co czułaś na twój bark, że musisz robić, bo tylko jesteś mężczyzną?
kurczę, powiem to w kontekście po przeprowadzce do Polski, że ja pamiętam, że z moją współlokatorką ówczesną, Julką, ona miała samochód i to była zima, jak ja przeprowadziłem się do Polski, więc pamiętam, że ona wyszła z auta, żeby skrobać te szyby, przednią szybę z tego ludu, które tam się, z tego lodu, które tam się ukształtowało na siebie.
Szyby.
I ja byłem zdziwiony, że jak to, że kobieta robi coś takiego.
Mhm.
Ja jakby miałem taki odruch, że od razu mówiłem że jej, że daj, to ja to zrobię, bo jestem mężczyzną, więc dużo było takich właśnie, takich rzeczy pojedynczych, które, nie wiem, wyniesienie śmieci z domu, nie wiem, naprawa czegoś tam.
Takich rzeczy. Według mnie, <laughs> słuchajcie, ale według mnie to dalej musi być taka, że mężczyźni muszą to robić.
No bo to jest...
Ja robię, słuchajcie, ja mam nawet selfie z trash bags as a joke, zawsze tak mam, że tak sama teraz wynoszę, ale
Nie jesteś samowystarczalna.
jestem, ale tak to było fajne, że mężczyzny ogarniali to. A w moim domu to w przypadku to samo było, zawsze tata musiał tak robić. Ja nie wiem, w Polsce
No ale w większości irańskich domów jest tak, że mężczyźni takie rzeczy...
jeszcze okno, o dziwo, kobiety.
Mycie okna czy coś tak.
Mycie okna, teraz w Polsce kobiety właśnie bardziej tak robią i ja pierwszy raz to słyszałam, dostałam szok. Słuchajcie, naprawdę, ja pierwszy raz <laughs> pamiętam, jak miałam taką sytuację, że ja zawsze u nas w moim mieszkaniu się robił albo mężczyzna, albo mój tata, albo jakby zewnętrzne komuś się robił, to my nie, jakby po prostu i tak wynajęliśmy, bo nie w życiu nie widziałam mojej mamy, żeby tak myła okno.
<laughs> Że kogoś po prostu wynajęliście. Myła okno.
Na mnie to był taki obcy rzecz. Jak byłam w Polsce i widziałam, że kobiety tego ogarniają, od razu miałam tak, że niemożliwe. <laughs>
No to chodzi o to, że...
Nie tak, że to było źle. Chodzi o to, że ja, jak powiedziałaś, tak jak Julia zaczynała tego robić, chciałaś, ja po prostu nie wiedziałam, jak to reagowałaś, bo ja dostałam taki komentarz, czemu ja nie myję okno sama.
Wiem.
Ja w ogóle nie wiedziałam, że taka rzecz musi, to jest moja jakby...
<laughs> No tak. No właśnie dlatego mówię, że podział między mężczyznami i kobietami w Iranie jest bardzo duża.
Jest.
A na przykład w Polsce czegoś takiego nie ma, dlatego że W czasie wojny na przykład w Polsce, jak mężczyźni poszli na wojnę, to kobiety musiały ogarnąć wszystko.
Kobiety. A w Iranie też był tak, jak Irak.
No dobra, ale <laughs> ewidentnie wciąż
Nie, to jest właśnie to. W Iranie, kiedy to była wojna, też dużo kobiety tak robili, ale to jest ten mentalność. Tego jest ta mentalność, tak.
tak, ta mentalność została, że mężczyźni muszą ogarnąć takie cięższe rzeczy, a kobiety.
A kobieta. I tradycja właśnie też bym powiedziała. Religia, tradycja razem budował taka
No taki podział właśnie między kobietami i mężczyznami.
i mężczyznami, no, tak jest.
Wydaje mi się, że to nie jest fair.
Nie jest fair.
Nie jest fair. Ja lubię, jak jest równo, jak między nami jakby nie jest żadnego podziału, tylko wiesz, posiadania <laughs> danego organu w ciele nie uzasadnia żadnego, wiesz.
To bardzo, to prawda, to kiedyś nawet jak na temat kierowania tak powiedziałeś. I dobrze powiedziałaś, że uważasz, że kobiety czasami kierują lepiej, to nie ma tak.
Tak. Tak, ja uważam, że jakby powinno być równość między płciami i <laughs> żadna osoba tylko z powodu swojej płci nie może być lepsza czy gorsza w czymś.
Brawo.
<laughs> No.
Naprawdę, bardzo pięknie, bardzo pięknie.
Moje feministyczne podejście.
Nie bym powiedziała, że jest feministyczny, nie jesteś człowiek.
Takie ludzkie.
Dobrze, taki, że patrzysz ludzkie, właśnie.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Naprawdę, pięknie powiedziałaś, ale mam do siebie pytanie do siebie. Pytanie następnie.
Dajesz. Dajesz.
Temat wygląd, jak wygląda. Jak ty mógłbyś mieć długie włosy, jeszcze miałaś kolczyki? Jak to jest widziane w Iranie? Jak to...
No to jest źle widziane w Iranie. Wydaje mi się, że teraz już jest w porządku z takimi rzeczami, ale
Już jest okej. Jeszcze tatuaż do tego dodajemy. Tatuaż, kolczyki, długie włosy, jeszcze shorty jak kogoś.
Tak. Tak, jak ktoś z krótkimi spodniami wychodzi jako mężczyzna, to też jest problem.
Jak to wygląda?
Generalnie jest tak, że no takie rzeczy nie są dozwolone. Nie jest to tak, że z tatuażami wydaje mi się, że jest luźniej jeszcze niż na przykład z dziurą w uszy czy coś takiego.
Mhm. Dziurowe uszy.
Czy jakby jeśli ktoś ma kolczyka na przykład.
Bardzo pięknie powiedziałaś dziurowe uszy. To ja tłumaczyłam to po persku.
Gusze to sturachongani?
<laughs> Tak.
A, tak, wydaje mi się, że jeśli ktoś, że to jest duże tabu, że na przykład jak moje ciotki tak ze strony taty się dowiedziały o tym, że Michał już ma dziurę w uchu i w ogóle, że coś tam, coś tam i po prostu one już miały temat do końca życia, żeby o tym gadać.
Wow. <laughs>
I one naprawdę o tym gadają do dziś na pewno.
To do dzisiaj chyba.
Ja całe szczęście nie jestem z nimi w kontakcie, bo one są bardzo toksyczne.
A ja jestem osobą asertywną, że potrafię po prostu, jeśli ktoś jest toksyczny, potrafię odstawić i powiedzieć, że nara, jakby ja zajmuję się swoim życiem, zajmuję się polepszeniem swojego życia, a nie przeżywaniem tego, co inni robią i po prostu
Nie, właśnie.
non-stop jakby przeżywaniem tego ich życia, jakby ja żyję raz i moje życie jest ważne, a to, co razem tworzymy, jest ważne, a nie to, żeby cały czas krytykować drugiego człowieka i jak widzisz, że nie ma wpływu na niego, to zacząć obgadywać go za jego plecami, więc wydaje mi się, że tak nie powinno to wyglądać.
Tak, prawda. Ich życia, no nie. Dokładnie. Nie powinno na pewno.
A no, świat niestety właśnie, tak jak powiedziałem, trochę to wyszło też na jaw, <laughs> świat kobiet w Iranie, które nie pracują w Iranie, trochę też tak wygląda. Obgadywaniem <laughs> drugich ludzi.
Ale to jest właśnie to. Chciałam tego, bardzo fajnie powiedziałaś. Ludzie to naprawdę, kobiety to nie pracują, mają taki dużo czas, taki wolny, duży czas, nie wiedzą, co z tym robić.
Tak.
I ten obgadywanie jest ten właśnie efekt.
Tak.
Jak masz dużo czas, nie wie, taka co robić i obgadujesz, no nie?
Z braku laku po prostu tak. Masz dużo czasu, nie wiesz, co robić dalej, więc zacznijmy obgadywać może. Zacznijmy jakby przeżywać, co inni robią i tak, tak.
To jest tego efekt. Co Michał robił? Michał ma długi włosy, Michał ubierał shorty.
O Jezu, o Jezu, tak.
Masz w ogóle koniec świat, Michał.
<laughs> Koniec świata po prostu.
Jaki jesteś ty?
Jezus Maria. Po prostu.
Temat następny. Ręce ci opadają, nie? <laughs> Ręce mi opadają.
Ręce mi opadają, tak.
I następnie temat jest tak, że słyszeliśmy i to dużo raz słyszeliśmy, że wolno mieć 4 kobiety, ale nie wiemy, jakie to jest, ty możesz mieć 4 żony. Ale wydaje mi się, że ludzie nie wiedzą do końca, że do tego jest dużo więcej niż że ty jesteś w stanie mieć 4 żony, jakbyś chciała. Do tego jest on prawo, to jest temat religijny. Ja bym chciała, żebyś więcej na ten temat powiedział. Bo kiedyś dostałam na ten temat pytanie. Jak rozrobiłam odcinek, jaki jest relacja pomiędzy mężczyzną i kobietą w Iranie, dostałam to specjalnie na tego komentarz konkretne, że czy to jest prawda, że możecie mieć 4 żony, a jakie zasady są?
Mhm.
Powiedz, jakie są zasady do tego, jak to wygląda i w ogóle cała ta historia powoduje, że mężczyźni mogą mieć aż...
Jakbym był ekspertem od <laughs> Tak, wiem.
Wiesz na ten temat na pewno.
Tak, no każdy człowiek w sumie, który pochodzi z Iranu, wie. Ja osobiście nikogo nie spotkałem, co miałoby więcej niż jedną żonę.
Żonę.
I to, co miałoby więcej niż jedną żonę i nie żałowałby. <laughs> Też nie spotkałem.
<laughs>
Ale generalnie to tylko w filmie na przykład widziałem, że ktoś jakiś...
Bardziej arabski bym powiedziała, że taki.
Wydaje mi się, że to jest bardziej taki arabski zwyczaj, ale ja w filmie widziałem, że na przykład jakiś Irańczyk, który miał żonę, która nie zachodziła w ciąży i była w ogóle tak niepełnosprawna i w ogóle leżała cały czas w łóżku i on poszedł i był złym człowiekiem i poszedł i za jej plecami poślubił drugą kobietę i w ogóle i tak dalej. Więc coś takiego jakby dla nas jest bardziej w filmach niż w rzeczywistości.
Tak. I jeżeli kogoś by chciała, musi być to prawda równo, jakby
Tak, jeśli ktoś by chciał, generalnie jest tak, że w ogóle wziąć ślub w Iranie jest bardzo dużą odpowiedzialnością, znowu tak jak powiedziałem, dla mężczyzny.
nie polecamy. <laughs>
Więc mężczyzna musi bardzo dużo z siebie dać, żeby wziąć ślub. Musi przepisać na przykład jakieś mieszkanie tej kobiecie, musi ileś tam przysięgać i podpisać umowę, że ileś tam monet złotych będzie dedykował tej kobiecie w razie rozwodu albo w razie jej niezadowolenia. I dla każdej kobiety, dla każdej następnej żony tak samo takie zasady obowiązują.
Jeszcze pierwsza żona musi wiedzieć
I oczywiście pierwsza żona musi się zgadzać oficjalnie, żeby następne żony wchodziły w grę.
pozwolenie.
Więc wcale to nie jest oczywiste i wcale to nie jest normalne, żeby ktoś miał cztery żony.
Więc ja też nie widziałam, że szczerze mówiąc, ja też nie widziałam też, na przykład, że kogoś miał 4 żony. Nigdy nie widziałam w moim rodzinie coś takiego. Nie wiem, czy są w przypadku, czy nie są w przypadku, ale dostałam komentarz, chciałam zapytać od ciebie i w ogóle zapytać ciebie.
Zapytać ciebie.
Jeszcze następnie pytanie, co mężczyźni nie mogą to robić w Iranie?
Czego mężczyźni nie mogą robić?
Nie mogą to robić w Iranie.
Nie mogą wejść do sali weselnych dla kobiet, do tej części dla kobiet. Nie mogą wejść do plaży dla kobiet.
Prawda? Nie. Prawda? Siłowni też?
Nie mogą wejść tak do basenu i do siłowni, która jest jakby zmiana dla kobiet.
Tak.
I nie mogą wyjść do sali piękności dla kobiet.
Też prawda.
Do salonu piękności, tak?
Co jeszcze nie możecie robić w Iranie? Nie wolno.
Czego nie wolno?
Na temat ubrań nie powiedzieliśmy.
Tak.
Nie wolno shorty, długie włosy jakby, to jest niedobrze widziane, kulciki, tak powiedzieliśmy, że tak. Powiedziałaś dlatego siłowni. Jeszcze coś nie A, na temat rozwód. Tak, chciałam powiedzieć, nie wolno, już wydaje mi się, powiedzieliśmy wszystko. Wreszcie, co robicie wolno i macie dużo pozwolenia <laughs> robić wszystko.
Tak. No w Iranie niestety mężczyźni mogą wszystko.
Wszystko. Ale na temat
Rozwodu.
rozwodu też dostałam komentarze, jak wygląda ta cała sytuacja. Na mnie, jaka kobieta, ja oddzielnie na tym rozmawiam, nie wiesz co, tylko powiedz, ty masz pozwolenie, jak już masz Taki moment, że chcesz zwodzić po prostu.
Rozwieść się.
Rozwieść się.
Kiedy dwie strony w Iranie chcą się rozwieść, to oczywiście finalna decyzja też należy do mężczyzny. I mężczyzna musi się zgodzić, żeby rozwód się toczył. Inaczej rozwód nie może się toczyć.
On każdy jakby, mężczyzna każdą chwilę może iść i powiedzieć, że nie chce mieć tego, na przykład nie chce mieć moja żona i rozwodzimy od razu teraz, bez czasami nawet powód.
Tak.
Ale kobieta jak ja bym chciała rozwodzić nagle, a potrzebuje powód konkretny, żeby rząd do tego zgodził i później jestem w stanie, jak na przykład taki sąd, że na przykład muszę dać konkretny punkt, czemu ten
Czyli sąd. Sąd. Tak, że na przykład ten facet nie potrafi uprawiać seksu,
seksu, albo jest alkohol, bezdzietny, albo pije alkohol, albo jest drug addict, albo
bezdzietny na przykład, że jest uzależniony od narkotyków, albo...
jeszcze nie wiem, to betrayal to nie, bo na temat później możemy robić odcinek, wiem, że to będzie hot topic, bo jak zdarzysz komuś w Iranie, to musisz pokazywać, jak i naprawdę musisz coś mieć. Nie możesz powiedzieć, że na przykład ja widziałam moja męża z kobietą, to nie jest wystarczające evidence,
Mhm. A, że jeśli ona robi... Mhm.
żebyś miała rozwód. Musisz pokazywać evidence, jak
A, czyli nie, witnesses chcesz powiedzieć, że musisz świadków pokazać.
świadków i jeszcze evidence, że na przykład zdjęcie konkretne, jakiś film konkretny, że jest coś, nie tak, że nie wystarczy tylko moje słowa, że ja widziałam moja męża i on zdradzi mnie czy coś.
Mhm. Mhm. Tak, słowa nie wystarczą. Robi mi nogi.
Tak, tak, robi mi rogi i to nie wystarczy, musicie pokazywać dokumentów, taki prawdziwy dokumentów, co się dzieje.
Rogi. <laughs>
Więc ale jak ty, każdą chwilę, każdy moment coś ci nie pasuje,
Tak, wystarczy w sumie, że mężczyzna, tak, dokładnie. Jeśli kobieta powie coś takiego, to sąd nie zaakceptuje od razu i mówi, że jej się widziało. <laughs> Ale no niestety, ale tak trochę z takim uśmiechem, <laughs> takim gorzkim uśmiechem to mówię.
jak
Ale jeśli mężczyzna powie, że na przykład moja żona zdradziła mnie, to od razu sąd przyjmie te słowa i bardzo łatwo, łatwiej, znacznie łatwiej wierzą mężczyznom niż kobietom.
prawo dziecko?
Też facetom jest jakby prawa dziecko od razu, dziecko do 7 roku życia może pozostać z matką, ale po 7 roku życia ojciec ma takie prawo, żeby zabrać matce to dziecko i tak naprawdę to dziecko jest własnością ojca Na zawsze nawet.
Na zawsze.
Tak, nawet na zawsze.
Jak znowu, na zawsze, znowu jak nie macie konkretnych dokumentów pokazywać, czemu chcecie mieć ten dziecko.
Nie nawet do 18 roku życia, ale na zawsze.
Na przykład ja jako matka nie mogę tak powiedzieć, że ja chcę mieć na przykład mój syn, bo chcę.
Tak. Tak.
Musicie pokazywać, że coś...
Bo <laughs> facet może zabrać ci i powiedzieć, że nie, to jest moje dziecko.
Tak, i musimy pokazywać tak, możemy pokazywać evidence, coś ten facet nie jest tak, że na przykład ja bym...
Tak. Musisz udowodnić, że jakby to nie jest godne jakby utrzymywania tego dziecka i człowiek i...
Mimo powiedzieliśmy dużo fajnych rzeczy na temat, że mężczyzny mimo wszystko, że tak masz luksus,
Ale wciąż mężczyznom jest lepiej w Iranie.
a tak ty wybierałaś Polskę.
No tak jak wybierałem Polskę, dlatego że ja nie potrafiłbym żyć w takim społeczeństwie, w którym jest tak dużo nierówności.
I mamy to. Czasami to ludzie myślą, że coś nie jest zawsze na tak. Czasami są momenty dla was jest łatwiej niż dla mnie, na przykład jaka kobieta.
Oczywiście, ja mu powiedziałem to na początku tego filmu i powtarzam to teraz po raz drugi, że ja jak przyjechałem do Polski, myślałem, że o, szkoda, że nie jestem kobietą, a jak mieszkałem w Iranie, myślałem, że o, jak dobrze, że jestem mężczyzną. Bo mężczyznom jest lepiej w Iranie, znacznie lepiej w Iranie, a wydaje mi się, że kobietom jest lepiej w Polsce.
Tak. Jest.
Ale jest? Uważasz tak? Jako chciałabyś być Irańczykiem w Polsce?
Uważam, ale... A, tak, ale powiem Ci jedno, że...
Nie, powiedziałaś tak?
Ile?
Chciałabyś być Irańczykiem w Polsce?
To znaczy,
Że nie Iranką w Polsce, ale Irańczykiem.
jaka jest różnica pomiędzy Iranką i Irańczykiem w Polsce?
Irańczyk czyli mężczyzną. Chciałabyś być mężczyzną?
A nie.
Nie.
Szczerze, nie. Ale ogólnie chciałam, Irańczykiem w Polsce raczej nie. Ogólnie chciałam to powiedzieć, że
<laughs>
uwaga, uważam, że kobiety w Polsce robią więcej niż mężczyzny w Polsce. Życie kobiety w Polsce wcale aż tak łatwo nie jest. Jaka perspektywa porównywać względem prawo? Tak. Zdecydowanie lepiej. Ale względem co kobiety robią w Polsce, czasami ja uważam, że kobiety robią wiele, wiele więcej niż mężczyźni. I do tego mam moje, słuchajcie, punkty, ale robię odcinek oddzielny, ale jak macie pytanie na temat, co w ogóle pomiędzy Iran, Polska, pytanie na temat mężczyzn, <laughs> kobiety, piszcie w komentarzu, co sądzicie, jakie macie pytanie, w ogóle lajkujecie, wiemy, ale jak macie taki, że macie jakieś pytanie, czasami krytyk też jesteśmy tutaj Nie ma, tutaj jest wolny, możecie zapytać.
Dajcie znać. Ale jestem tego ciekawy twojego, tak, twojego zdania.
Już widzę, że jesteś zdania, nie? Robię odcinek na ten temat dla Was. Co myślę, życie kobiety w Polsce, porównywać do życia kobiety w Iranie.
Zrobię.
Nie względem, słuchajcie, prawo, powiedziałam, w Polsce zdecydowanie się prawo, wszystko jest, to jest w ogóle jasna sprawa, ja nie chcę to powtarzać, to jest jasna sprawa, że kobiety mają względem prawa wszystko, ale to tak, na temat co widziałam jaka kobieta z Iranu, jaki dostałam szok w Polsce, na ten temat robię dla Was oddzielny odcinek, ale jak macie pytanie na temat ten odcinek, co dostaliśmy, to robiliśmy dzisiaj na temat, co mężczyźni nie mogą to robić, a jeszcze w Iranie, jeszcze mogą to robić w Iranie, więc dużo, dużo rzeczy robiliśmy, rozmawialiśmy.
W Iranie.
Piszcie w komentarzu, jak macie pytanie. Dziękuję, że jesteście. Buziaczki dla Was i cześć!
Buziaki dla was. Cześć.